Witam wszystkich moich kochanych widzów. Jak się macie? Jak się miewacie, moje kochane skarbeńki? Dzięki wam mam jeszcze jakąś motywację do nagrywania. Tak. O Jezu, źle zacząłem. Najpierw się muszę jeszcze przygotować. Nie mam nic do picia. A potrzebuję. Wybaczcie mi chwilę. Sięgnę? Oj, żebym sięgnął. Mam. A może i nie. Dobra, jest. Prawie kabel od mikrofonu mi spadł. Mamy piękny zachód słońca. Czy może wschód? Zachód, z tego co mi się wydaje. Skończyłem na farmie, tak. Muszę jak najszybciej wypełnić ile misji mogę. Tylko jeszcze spróbuję sobie nalać coś do picia. Nie mam za bardzo czasu aktualnie, bo trochę, jakby to powiedzieć, się skomplikowało u mnie kilka rzeczy. Po pierwsze, nie, <laughs> może jedna rzecz mi się skomplikowała. Nie będę miał może za bardzo czasu na nagrywanie, ponieważ... A wezmę sobie tego złodzieja. Ponieważ, jakby to powiedzieć, teraz u mnie remont <clears throat> w domu będzie robiony. Dokładnie parter. Pierwsze piętro będzie zostawione w spokoju. I no... będzie to kolidowało trochę z moim nagrywaniem.
I got work to do. Don't have time for this racket.
Będę się starał no, nagrywać w miarę często, tak jak teraz to robiłem, czyli 2 razy, 3 razy w tygodniu mniej więcej. I no, mam nadzieję, że to wszystko mi nie przeszkodzi w ogóle w moim sesji nagrywaniowych. No to było chyba tylko tyle. No i jeszcze dzisiejszy dzień nie był zbyt nieudany, ponieważ... Gdzie ten gościu jest? No nie, to tam mi się nie chce jechać. Ja jadę do Sefa. Pierdzielę tego gościa. Schował się na drugim końcu mapy. Sef i... O, trochę dużo. To do Sefa jadę. Dzisiaj trochę się był trochę ciężki dzień, bo musiałem sobie razem z moim tatulkiem kochanym zrywać podłogę w domu. No i cały dzień się zszedł.
Jutro kolejny dzień praktycznie roboty. Dzisiaj nie będę miał za bardzo czasu na nagrywanie. Nie wiem, spróbuję tak gdzieś z godzinę sobie znaleźć czasu. Na szczęście w Red Deadzie to szybko wszystko mija. I no... Niestety pewno wykonam ze 3 misje. I szybko to wszystko upłynie, a ja no... Będę taki czuł niedosyt.
Let's go.
No niestety, nic na to nie poradzę, bo muszę jutro... Oj, zmęczyłem się, sorry. Jutro muszę sobie tak w miarę wcześnie wstać, gdzieś tak o 6, o 7 i będzie kolejna część roboty.
Yeah.
Ale piękny zachód słońca w tej grze. Naprawdę. Jeśli w prawdziwym życiu nie doceniacie zachodu słońca, to może chociaż tutaj docenicie.
Go.
A takie galopowanie w tej grze samotne to jest normalnie cud miodzio malina. Przez chwilę mogę się poczuć, jakbym był na prawdziwym koniu. I na szczęście to jest znacznie bardziej przyjemniejsze. No nie, no chociaż kontakt z żywym zwierzęciem i pęd wiatru w uszach i w oczy piasek to jest jednak to. Ale no <sighs> nie chciałbym tak za bardzo, żeby moje jajka były trochę podrażnione podczas skakania na koniu. To jest niestety no takie trochę bolące.
Slow up.
A jeszcze w przyszłości jakieś potomstwo chciałbym mieć. Raczej tak mi się wydaje, że jakbym sobie poskakał na takim koniu, to bym chyba pierdykł. Seth przygotował tutaj wozik. I znowu coś, przy jakichś trumnach grzebie. Chłopiec. O nie, nie przeczytam nazwy misji.
Seth,
Hey, John. Hey, partner.
get what you need? Ready to help me?
Not quite. Not quite ready.
Jaki ładny trójkącik.
Yeah. You see, I wasted a bunch of time looking for that last bit of map.
Cała banda zakochanych ludzi.
And I got to thinking, Moses was a liar. And I imagined myself doing all kinds of unpleasant things to his corpse. <laughs> And then I realized
Realized you were sick in the head? That you needed to move on with your own limited time on Earth?
Chyba wy, moi kochani widzowie, też sądzicie, że Seth jest taki trochę nie...
Moses weren't no liar. Issue was Aiden O'Leary, who said he had the body.
że tak powiem, <laughs> trochę ma nie ten tego.
But Aiden died in that flu epidemic, and the bodies weren't even buried yet.
Got the body sitting in the back of that wagon behind you?
Yes, sir.
You're not even gonna wait until they're buried before you...
<laughs> Well, they don't care, do you, boys? Honest folk off to a better place. Apart from that Aiden O'Leary fella, I never liked him. They say he laid with his sister.
O, jaki skubany. Z własną siostrą.
I don't like women, partner.
<laughs> Nie lubię kobiet. One brzydko pachną.
Not since Mammy died.
Seth,
One brzydko pachną, mają cycki i cipki.
you're gonna take these bodies.
O nie. <laughs> Oj, Sefie.
To a nice quiet spot for the map.
Nie wiesz, co tracisz, chłopie.
I needs the map, partner. I needs it. Let's go! We ain't the only ones with an interest in these here fellers.
Wsiadaj na powozik i pewno będziemy musieli gdzieś jechać.
All right. I know a secluded spot where we can search these sleeping beauties.
Jedź na południowy wschód, w jakieś ustronne miejsce. Ale ten... Zaraz. Ale ten...
Stay left. No need for the people of Armadillo to see my friends back here.
No nie dziwne, jakbyśmy tutaj wjechali z tym wozem z trumnami.
Where are you? Come on, don't be shy.
What did you say?
Ale to ten cmentarz i tak jest opuszczony
I didn't say nothing.
Are you talking to them?
praktycznie. Też mógłby ich przeszukać.
So what if I am? I feel less alone with them than in a crowd of people. Way I see it, they lost their souls, just like me.
Ale ciekawe. Ciekawe, co by się stało, jakbym wjechał z tymi truposzami do miasta.
You're truly a sick man, Seth.
O, pociąg jedzie.
You remind me of why I hate people. For a man who kills so much, you sure seem to have a problem with the dead.
Jedziemy. Chodź, pociąg.
Like everyone in the end.
Ach, kurczaki. Jesteśmy normalnie kaskaderzy.
They ain't so different from you and me.
Jestem hardcorem.
Aside from them being dead and rotting, I guess they ain't. All right, Seth. Calm down. You talk to the corpses and I'll drive the wagon.
O nie, już tu przyjechali.
They're coming after us! Get us out of here! We done seen them bodies first. Give 'em up, you thieving bastard!
Kurwa. Rozpędź ten powozik.
Come on, let's get this wagon moving!
Dobra, masz. Dobra, strzelaj.
Fast as you can, partner. I'll search these bodies as we go.
Już, Sefie, spierdzielamy, a ty może byś postrzelał, a nie przeszukiwał ciało.
Eeny, meeny, miny, mo. Well, look at this. Some elixir.
Dobra. Udało się.
So, I guess this is goodbye.
Oj, konie nam trochę szaleją, Sef.
Hey, this fella's a little right.
Jakie ty kobyłki też dopadł.
Bet he's got something on him.
Pewno im też coś zrobiłeś. Wow, co to było?
Hey, fella.
Kamień chyba jakiś. Dobra, naznaczam wszystkich. Tam jeszcze ktoś jest. Dobra, strzelam. Coś mało strzeliłem.
There's some bullets on this. Better let the poke in the eye.
Dobra, dobra, idziemy. Nie w kamienie.
It's been a pleasure meeting you.
Spadaj. Wiem, spadaj.
Go left here, partner.
Już, w lewo.
Move them horses, damn it.
Ach. Ach.
Just going on a little trip.
Trochę się tam...
You gotta go faster, partner.
Dobra, mam <laughs> szczęście, bo moi przeciwnicy nie potrafią celować.
Oh, looky here, I found me a few bullets. Keep in touch, old pal.
Co nie można powiedzieć o mnie. Na autocelowaniu jestem mistrzem. <laughs>
Who's got a kiss for Seth? Go left up here!
O, kolejni.
Christ alive! It's the map! I found the map!
Dobra, kolego. Idź podziurawię się jak ci to.
They say I'm fast.
Zostaw moje koniki! Nie wolno moich koników tykać.
Looks like the treasure's in tumbleweed.
Dobra, w lewo.
That's where I was headed.
Prawo, w prawo.
It's fate. Keep going. We're almost there.
Zachowuję się jak kobieta. <laughs>
This'll all be over soon.
Mylę kierunki. Dobra, zmień kamerę, bo nas pierdyknę z wzgórza.
Oh my, oh my!
Dobra, kolego, giń. Z tych wszystkich nerwów też mylę kierunki, no. Krzyczę w lewo, a powinienem w prawo skręcać. Uwaga! Wow, hamuj! Ło, biedna kobyła. Zderzyła się z mostem.
Finally, months of searching. I'm gonna be rich beyond my wildest dreams.
Nie, dlaczego musimy do tego zapomnianego przez Boga miasta zajeżdżać?
Thanks, mister.
I to w nocy jeszcze.
I reckon I'll sit here a while trying to figure this out.
Ale blisko willi jestem.
<laughs> I'm gonna be rich.
When you're done with that, get over to Fort Mercer.
I kapelusz stracił nawet.
I need you inside that place.
After I find my treasure, mister.
Szczerze powiedziawszy, ja go wolę z kapeluszem. <laughs> O! Tu gdzieś w skarpie jego jest zakopany. Od razu jest tam misja z nim. O mój Boże, jak ja tego <laughs> miasta nienawidzę w nocy. Nie wiem. Te wszystkie historie, które naczytałem się na jakichś Wikipediach o Red Deadzie, aż mi ociary przyprawiają. Dobra. Może dlatego, że za bardzo ufam w takie historie. Dobra, jest willa. Okej. Dobra. Dobra, Dębuś, bądź odważny. Bądź odważny, nie straj majty. A, pampersiaki później się przydadzą. Gdzie jest wejście? Okej, tędy. Oby tylko nie było tu żadnych ludzi. Bo czasami się tak zdarza, że tu są gangsterzy. Gdzie jest ta czacha? Czacha, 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 czacha. Inspect. To tu? O, jest! Tutaj. Chyba. Mapa ze skarbem. To znaczy ta willa, posiadłość. W piwnicy i pod taką czaszką. Dobra, to jest tu.
Cóż to za fajne kamyczki leżą sobie. A jaka fajna skrzyneczka. I co tutaj mamy? Tu, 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 tu.
What have we got here?
I złoto. Druga sztaba, której nie sprzedałem nawet jeszcze. Dobra, złoto, coś tam, coś tam. Kolo, po, kolo, po, polo, polopa. Nieważne kogo, ważne, że mam. I byle dalej od tej willi. Ona tak z daleka już wygląda podejrzanie. Dobra, tyłuj, tyłuj, tyłuj. Koniki wsteczny. Ale odważni mężczyźni. Jacy oni są męscy, jadą tak przez opuszczone miasto. Sef jest tutaj. O, łowca głów mi się anulował. No ale po co takie naokoło jechać? Irish też jest blisko. Ale nie biorę Sefa chyba. Ta, tam. Jestem od razu na miejscu. Wow! Wow! Aż gęsie skórki zostały. Ja pierdolę, tam się pali światło. Pierdolę, nie jadę. Won, nie wchodzę w życiu. Może tam ktoś siedzi, ja pierniczę. Światło się tam paliło. Ja mam w dupie to. Może sobie tam nawet bandyta siedzieć, ja mam to gdzieś. Sef, ratuj mnie. Wow, tutaj też coś się... Ja! Ten kościół w środku światło się pali. Zajrzę. Będą dwa. Ja pierdzielę. Dobry. W opuszczonym mieście się palą świetniki. Czy cokolwiek to tam jest. Uuu. Nie no, wolę nie zaglądać do tych domów.
Oh, it's like that, is it? Huh? Not talking to Seth today? <laughs> Oh, the old silent treatment. Oh, oh, <laughs> that's quite a stench.
Uff.
Hey, Seth.
Oh.
Seth, come back here.
Fajny fetysz ma Sef z wąchaniem bucików.
Oh, hey, partner. I was just looking for you.
Looking for me.
To prawie jak Japończycy.
What?
Japończycy też takie mają dziwne
Over there?
How you doing?
zboczeństwa.
Good.
Na przykład lubią sobie wąchać używane majtasy.
Well, story
Where we going, partner?
Słyszeliście chyba o takich historiach, gdzie
Nowhere?
Okay.
w Japonii są automaty z używaną bielizną i takie japońskie zboki sobie mogą ją kupować.
Nowhere wouldn't happen to be where that thing you're looking for is kept, would it? Come on, partner.
<laughs> Okay, I was just fooling.
Japończycy są tacy taki fiu fiu, tacy też trochę
Partner, you know, the thought of that treasure does funny things to me.
dziwną kulturę mają po prostu. My Europejczycy nie rozumiemy tego do końca nawet.
According to the map, it's somewhere in that big abandoned house.
No nie, no. O matko, znowu muszę do tej willi? Na szczęście teraz przynajmniej tam będą bandyci. Aha, Seth, mamy iść tak jak mężczyźni, tak? To ja pójdę. Właśnie nie wiem, czy ja mam się z tobą trzymać, czy mogę polecić ura i wszystkich powybijać. O, nie muszę już.
It's an ambush!
Wow, ale odkryłeś Amerykę.
You heard 'em, fellas! The treasure's in the
Dobra.
Did you see these fellers?
Dubious as they look.